Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak ułożyć kostkę Rubika metodą Fridrich. Najpierw Wam pokażę, jak zrobić krzyż, jeżeli ktoś nie oglądał podstawowego kursu L B L. Później Wam pokażę pierwsze dwie warstwy F dwa L, First two Layers, a w następnych częściach pokażę Wam yy, orientację ostatniej warstwy i permutację ostatniej warstwy. No dobra, no to zaczynamy. Musimy zrobić krzyż. Czyli po prostu no to robimy. Robimy na swój własny sposób. Dokładniej wszystko wyjaśniłem w L B L-u w, w technice podstawowej. Ale jak ktoś już nauczył się L B L-a i chce osiągać czasy takie jak ja na przykład, na przykład trzydzieści pięć sekund, dwadzieścia sekund, to ta metoda jest dla Was. A więc zobaczcie. Mamy krzyż, prawda? Krzyżyk. Widzimy. I ten krzyże muszą zgadzać się, zgadzać ze środkami, tak jak tu, tu, tu. Jeżeli, czekajcie, jeżeli mamy taką sytuację, że tylko dwa dobrze ustawiliśmy, że tylko dwa się zgadzają, to ustawiamy kostkę tak, żeby jeden dobrze ustawiony był po prawej, a jeden dobrze ustawiony był po, z tyłu, po prostu z tyłu. I wykonujemy taki algorytm. Widzimy, mamy poukładane wszystko tu. Dobra. W następnej części pokażę Wam, jak F dwa L, First Two Layers. Pierwsze dwie warstwy. Będziemy najpierw wkładali pierwszy slot, robili drugi, trzeci, czwarty. Dzięki, do usłyszenia.